Dalekiej wyprawie do Stanów Zjednoczonych, do Lake Placid, czas na konkursy w Japonii, w Sapporo na Okurayamie, skocznie o punkcie konstrukcyjnym sto dwadzieścia trzy metry, rozmiar skoczni sto trzydzieści siedem, a rekord należy do Polaka Kamila Stocha sto czterdzieści osiem i pół metra. Program zawodów w piątek szesnastego lutego o godzinie szóstej oficjalny trening, o godzinie ósmej rano kwalifikacje, w sobotę siedemnastego lutego o godzinie siódmej seria próbna, o ósmej konkurs, w niedzielę o pierwszej trzydzieści kwalifikacje i o trzeciej konkurs indywidualny w nocy. Wszystkie godziny oczywiście czasu polskiego. Skład reprezentacji Polski, pięcioosobowa kadra pod wodzą Wojciecha Topora. Trener Thomas Thurnbichler zostaje w kraju, aby po prostu odpocząć. W Japonii Polskę reprezentować będą Dawid Kubacki, Piotr Żyła, Kamil Stoch, Aleksander Zniszczoł oraz Klemens Murańka. Nie ma Pawła Wąska, no, który kompletnie rozsypany, nie radził sobie w Willingen, nie radził sobie ostatnio także w Lake Placid. Maciej Kot wygrał Puchar Kontynentalny w Lillehammer, ale walczy o kwotę na ostatni period Pucharu Świata. W tym tygodniu konkursy w Brotterode. Zwycięzcy konkursów Pucharu Świata w Sapporo na przestrzeni ostatnich kilku lat. Była przerwa między dwa tysiące dwudziestym a dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem, związana oczywiście z pandemią. W dwa tysiące dziewiętnastym najlepszy był Kraft, w dwa tysiące dwudziestym Yuki Sato, w drugim konkursie w dwa tysiące dwudziestym wygrał Stefan Kraft, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli rok temu, trzy konkursy, dwa padły łupem Kobayashiego, jeden konkurs Stefana Krafta. No, czy znów ujrzymy zwycięstwo i Krafta, i Kobayashiego? Wyliczanka na to by wskazywała. Prognoza pogody nie najlepsza, ale najlepsze, najlepsze prognozy na sobotę. W piątek i niedzielę powinno udać się rozegrać zawody. W piątek pięć metrów na sekundę, w sobotę od dwóch do trzech, w niedzielę od trzech do czterech, w porywach do dziesięciu. Plan transmisji, skoki na antenie Eurosportu, w piątek od siódmej trzydzieści studio przed kwalifikacjami, w sobotę od siódmej trzydzieści studio także w Eurosporcie oraz w T V N-ie. Od pierwszej dwadzieścia pięć kwalifikacje na antenie Eurosportu jeden w niedzielę, od drugiej czterdzieści konkurs także niedzielny w T V N-ie. Zawody skomentują Marek Rudziński i Igor Błachut, a zatem czas na poranno-nocne pory konkursów. Ach, to wstawanie. Czekamy na Sapporo.